Dzisiaj my zaprosiliśmy Was, aby porozmawiać o przebudowie Wieży Ciśnień, bo o tym przedsięwzięciu my rozmawiamy i myślimy już od wielu, wielu lat. Dokumentację wykonaliśmy już w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i w oparciu o tę dokumentację ogłosiliśmy postępowanie przetargowe. No i zaczynamy, zaczynamy już roboty budowlane. Wieża Ciśnień została zbudowana w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku i miała tak naprawdę taki charakter techniczny. Pod koniec lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku wieża zmieniła swoją funkcję i tutaj przez kilka lat funkcjonowało Biuro Wystaw Artystycznych. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku Wieżę Ciśnień przejęło Centrum Kultury i Sztuki. To miejsce wyjątkowe, to miejsce unikatowe dla mieszkańców Konina, ale także dla mieszkańców subregionu konińskiego. Od wielu, wielu lat Centrum Kultury i Sztuki w tej przestrzeni pokazuje to, co w sztuce jest najważniejsze. Przede wszystkim chodziło nam o kwestię dostępności, bo tak jak Państwo wiedzą, tutaj do tego, do tej przestrzeni, bardzo interesującej przestrzeni, nie mogły wejść osoby z niepełnosprawnościami. No, tutaj powstanie po prostu winda, która przejdzie przez wszystkie kondygnacje i na każdy poziom może z tej windy wyjść osoba z niepełnosprawnością i uczestniczyć w tych aktywnościach, które są na tych poziomach. Wieża jest zabytkiem, jest wpisana w gminną ewidencję zabytków i tu musimy to uszanować. Współpracujemy z konserwatorem zabytków. No i na koniec aranżacja wnętrz, bo w końcu to jest Wieża Ciśnień, to jest świątynia sztuki. Ta przestrzeń trochę się zmieni. Tutaj też będziemy mieli do czynienia z, z technologią sceniczną. Będziemy też starali się wprowadzić pewne rozwiązania akustyczne. Myślę, że w bardzo profesjonalny, nowoczesny sposób wyposażymy pracownię plastyczną. Koszt inwestycji to jest około czterech milionów złotych. Pieniądze oczywiście pochodzą od naszego organizatora, czyli samorządu województwa wielkopolskiego i bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy naszym organom prowadzącym za to, że udało się te pieniądze pozyskać i że te pieniądze mamy i możemy te inwestycje realizować. W przyszłym roku, i wierzę w to, że to będzie początek października dwa tysiące dwudziestego piątego roku, na ten poziom, do serca tego miejsca, do Wieży Ciśnień, będziemy nie tylko mogli wejść schodami, ale także wjechać komfortową, nowoczesną windą, która stanie tutaj właśnie za nami.